Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym odcinku omówimy sobie patch do Enshrouded, ponieważ wyszedł bardzo duży patch do Enshrouded. W sensie on nie zajmuje dużo, ale jest trochę zmian, no i według informacji jest to duża aktualizacja. Pod względem wielkościowym patch zajmuje zaledwie trzydzieści mega, ale zmienia wszystkie pliki gry, trzydzieści giga się aktualizuje. I po prostu teraz omówimy sobie szybko w punktach, tak jak będę, będę czytał po angielsku ten, yy, czytał po angielsku i tłumaczył na polski ten patch. Mam go tutaj yy, zapisanego w tle. Więc tak. Witajcie urodzeni w ogniu, bla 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 bla. Pracują nad naprawieniem wyświetlenia w sześćdziesięciu hercach, ale trochę im jeszcze to zajmie. I teraz zobaczmy to, co nas interesuje, czyli zmiany. Zmiany pod kątem stabilności i wydajności. Kilka naprawionych możliwości crashowania gry, błędów, więcej ochrony dla save'ów, zmniejszona ilość zużycia procesora, jak jest serwer nieużywany, zwiększona yy, wydajność, czyli no, no, wydajność gry, jak jest duża grupa graczy i duża ilość, no, duża baza, można powiedzieć. Crop fields, czyli no chodzi pewnie o te mm, crop fields, czyli jak tutaj miałem, wydajność spadała mi, o, tutaj jak była duża ilość tych krzaków, no to teraz y, podobno już nie ma tego problemu, albo jest mniejszy. No i dobra, lecimy dalej. Multiplayer, w multiplayerze y, naprawiono błąd, który nie pozwalał dołączyć do serwera, jeśli wcześniejsza sesja była y, anulowana lub y, gra skraszowała, nie? No to to ten. Teraz Game World, to nas bardziej interesuje i gameplay to jest bardziej tutaj y, interesujące dla nas. Teraz tak, y, co tutaj się zmieniło głównie? Czyli tutaj trochę poprawili balans wrogów w niektórych miejscach, czyli to będzie ciężko zauważalne raczej. Tutaj tak samo, że jak miał, miały potwory w niektórych miejscach złe poziomy, to naprawili to. No tutaj naprawili z, odnośnie tego ogniska, że jeżeli prowadziło do mgły, to cała mgła w, na świecie mogła zniknąć. Nie tak powinniśmy ratować Ember Vale.
Gra teraz nie pozwala się aktywować y, punktom zapisu, kiedy są w y, zabójczej mgle. Bo można było wtedy, zanim to nie wyszło, to po prostu jak niechcący by się wpadło do zabójczej mgły, to można było aktywować taki save point i potem było się w czarnej D, no bo nie dało się stamtąd wydostać, bo o, oczywiście zabójcza mgła w kilka sekund ściąga nam odporność na mgłę. Więc to jest bardzo ważna poprawka, aczkolwiek mi się nigdy nie zdarzyło. Yy, naprawili błąd, który powodował, że miód i wosk spawnowały, respiły się w bazie, nawet jeśli nie miało się najpierw ula. Tutaj kilka no, wypolerowali, czyli poprawili, do, dopracowali kil, kilka miejsc, które nas interesują. Pewnie jakieś tam miejscówki. Yy, polepszyli dźwięk od yy, tych vultures, no to są te ptaki, jakże one to się nazywają? <laughs> Od vultures. Yy, no, vultures to są te, co to je, jedzą tą padlinę. A, nie wiem, nie, nie przychodzi mi na myśl. Na końcu języka mam. Mniejsza z tym. W, w każdym razie dźwięki tych ptaków. Tutaj jeżeli były te dźwięki tła, to też niektóre poprawili. Poprawili błąd, który powodował, że muzyka w podziemiach się wyłączała po walce. Naprawili czas włączania się pułapek w niektórych sesjach gry. I teraz z gameplayu. Tutaj są bardziej istotne. Tutaj były takie, no, polepszające ogólnie grę, ale mało interesujące nas, ma, mogą nie być zbyt widoczne, tak na pierwszy rzut oka. Chyba że, że ktoś się spotkał z którymś z tych błędów. Naprawiono było przypadek, w którym zapisywanie... Aha, czyli tu chyba właśnie chodzi o to, o te rzeczy, które odrastały, że teraz, że nie, nie były odpowiednio resetowane. Zobaczymy. Ja tego błędu też nie miałem. Zwiększono ilość potrzebnej staminy do ataku z wyskoku. No, nadal nie odbiera jej jakoś dużo.
Z-, naprawiono błąd, gdzie gracze wspinając się na ściany i drabiny mogli ze sobą wchodzić w interakcję, czyli sobie przeszkadzać tak jakby. Czyli teraz co, będą gracze przez siebie przenikać. Yy, aura wody nie leczy więcej, jeżeli gracz zginie, czyli wcześniej było tak, że jak któryś z naszych kompanów miał tą aurę wody i nas leczył, a zginął, to ona nadal leczyła, no to teraz nie będzie leczyć. Yy, zmniejszono ilość potrzebnych rzeczy do yy, tych piór do tworzenia strzał. Zwiększono ilość patyków z buszów. Zwiększono ilość piór z ich źródeł. Moim zdaniem piór zawsze było bardzo dużo, ja to tych piór mam pełno, ale jak ktoś gra łucznikiem, to pewnie nie, nie mógł, mógłby się wypowiedzieć, ja tam łukiem to mało strzelam, tylko tyle, ile potrzebuję w te zapadnie różne. Zmniejszono ilość potrzebnych rzeczy, żeby wytworzyć zbroję wyższego poziomu. To szczerze mówiąc, no było tam nie, niełatwo to wytworzyć, bo trzeba było tych dużo, jak na przykład zestaw żołnierza, yy, trzeba było tych podbić tutaj chyba trzy, czy jakoś tak. Teraz widzę, że tutaj jest potrzebny jeden, tutaj jest potrzebnych pięć, tutaj jest dwa, dwa, no nie widzę, żeby tutaj jakoś się wielce zmieniło. Tutaj jest potrzebnych osiem, cztery. Wydaje mi się podobnie, nie wiem, nie wytwarzałem tego dużo, więc nie wytwarzałem tego dużo, więc nie wiem. Zmniejszono ilość y, źródeł. O, to jest bardzo przydatne, czyli wcześniej jak się tworzyło książki, było bardzo dużo tych książek potrzebnych do wytworzenia na półkę. To jest w sumie dekoracyjna rzecz, ale no, te półki były bardzo drogie do wytworzenia i teraz zobaczmy, ile teraz półki kosztują. Mhm, książki. O, no to teraz jest luks. Pięć książek jest potrzebnych do wytworzenia tego, a wcześniej było chyba osiemdziesiąt czy sto dwadzieścia, strasznie dużo trzeba było i bardzo ciężko było właśnie robić biblioteki. Bibliotekę, bo no po prostu tych starych książek była ogromna ilość potrzebna. A teraz jest pięć, a nie osiemdziesiąt. Chyba osiemdziesiąt było. No to to się przyda. To się przyda do po prostu dekoracji bazy głównie.
Niby duży patch, ale właściwie z tego co widzę, to nic na razie nie dodali nowego. O, teraz ilość w jednym, to mi przesz-, ja teraz z tego zamku, z tych bloków zamku budowałem ten kościół i w jednym slocie mogłem mieć tylko pięćset, a teraz jest podobno pięć tysięcy. No, nareszcie, bo tak to wszystkich innych bloków było pięć tysięcy, tylko ten blok zamku miał ograniczenie do pięciuset. Zwiększyli do pięciu tysięcy tak jak wszędzie, no to to jest bardzo, bardzo pozytywna zmiana. Przynajmniej dla mnie. Tutaj z-, z-, naprawiono błąd, który powodował, że strzały się blokowały na otwartych drzwiach. No to taka, no ale może być łatwiej tam w podziemiach walczyć. No i rzadki błąd, gdzie zdobyte bronie miały niewłaściwy poziom. Niewłaściwy poziom. I ostatnia zmiana. Construction Hammer no longer allows cutting holes into unbreakable materials, czyli Construction Hammer był w stanie robić dziury w rzeczach, które są normalnie nie, niezniszczalne, czyli na przykład w tej mazi takiej czerwonej i tak dalej. I teraz podobno już nie może robić tych dziur. Zastanawiam się, czy tutaj jest wszystko napisane. Jeszcze sobie zaraz przetestuję tutaj na tej bazie drugiej. Przetestuję sobie, czy aby na pewno nie dodano na przykład jakiejś takiej zmiany, który, o której nie wiemy. Chodzi mi tutaj głównie o tę możliwość, o możliwość, nie, nadal możemy to usuwać. Jak usuwamy, to nadal zyskujemy te bloki. No dobra, czyli to zostało niezmienione. Czyli nadal można pozyskiwać w ten sposób receptury i nadal można w ten sposób bawić się w budowanie. To dobrze, bo tego bym nie chciał, żeby zmieniali. Mam nadzieję, że tego nigdy nie ruszą. No i to właściwie tyle. No szczerze mówiąc, że taka wielka aktualizacja to jest, moim zdaniem to jest mała aktualizacja. Wiele nie zmieniła, właściwie poprawili kilka takich y, y, rzeczy, które będą ciężko zauważalne, tak jak trochę balans poprawili w grze gdzieś tam wrogów. Y, troszkę poprawili ilość czegoś tam potrzebnego do wytwarzania, czy na przykład tak jak właśnie tutaj ilość tych bloków, które są w jednym slocie. No są to ogółem fajne zmiany. Fajne zmiany, ale no nie zmieniają jakoś wielce gry i nic nie zostało dodane nowego i nic wiele się nie zmieniło właściwie. Po prostu takie błędy, które gdzieś tam ktoś napotkał, może już nie będą odrastać właśnie te, tam chyba te, to jedno, tam nie do końca zrozumiałem, ja niby bardzo dobrze angielski znam, ale no jednak jak się okazuje czasami jakiegoś słówka nie rozumiem.
Bo chodzi o tutaj. Naprawiono y, przypadek, gdzie zapisane krzaki, gdzie zapisuje krzaki, nawet kiedy się wyjdzie i zresetuje świat gry, nie działa to poprawnie. Czyli tak jakby chodzi o to, że jak się zerwało te krzaki, wyszło się z gry i weszło się i nadal były te krzaki. Więc prawdopodobnie to jest ten błąd, który naprawiono, prawdopodobnie ten błąd, który powodował to, że jak się miało na przykład zasiane w chatce jakieś zioła i mimo że się je usunęło i wyszło z gry, to potem jak się wracało do gry, to ciągle te chaszcze były, nie? Więc jeżeli to jest ten błąd, to dajcie znać, bo to jak tak, no to jeden z takich istotniejszych błędów, który naprawili. No i dobra, tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę. I sorry za mój trochę taki... Na, tak jak wolno sobie czytam i dla samego siebie, to mam angielski wystarczająco, jak się okazuje, tak na szybko czytać i płynnie tłumaczyć, no to jak widać troszkę jeszcze <laughs> mi wprawy brakuje. Dzięki za uwagę i do kolejnego odcinka.